Halo, halo, cześć i dzień dobry. Słuchajcie, jest Outlast. Ja sram w pory, a ty jesteś zadowolony. Tak więc przechodzimy i walczymy z niechcianym ślubem. Ogień! Łyczek zimnej kolki. A, już nie jest taka zimna. Dobra. Czyli tak, mamy ujebaną nogę. Ujebane już gacie na start ze srajtaśmą. I z nićmi. Potrzebny mi jakiś klucz. No nie, ja tak nie chcę chodzić. Tak. Docz i Boże, on tu wyjdzie zaraz. Na sto procent. Dobra, tu otwarte, tam otwarte. Bateria, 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 bateria! Bateria! Dobra, mamy baterię F K. Ale nie, przesada, tutaj. Jak on mi wziął kamerę, to on mi nie wyjął przypadkiem wszystkich baterii, bo byłem wtedy świetnie. Słyszałem kogoś. Wchodzę na kuchnię. Żono, jeżeli masz za długi łańcuch, to powiedz. To powiedz od razu. Żebym ja się mniej bał. No, a mi się wydawało, że on mi tam chyba wszystkie baterie, bo ja chyba jakieś tam bateryjkę miałem. Jak mi kamerę zabrał. O, o, praktykanci. Praktykancie, praktykancie, co zrobiłeś? Co zrobiłeś? A mówili, że wiatrak głową nie łapać. Aha, okej, dobra. Okej, okay, wygląda to... Dużo żon miałeś. Dużo żon, dużo żon masz, kolego. Jezus Maria, ile tego tu jest. Jest jakiś chory, jest jakiś pojebany na głowę i to tak konkretny. Tak naprawdę, tak dobrze. Dobrze, że jeszcze tutaj pentagrama nie, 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 nie namalował. Tu ćwiczy, tu ćwiczy, tu jelito, tu kartka, tu farba, tutaj... O luju, ale on go zjadł. No jakiś głodny chłopak, głodny, głodny, no. A on tu mi wyjdzie? Ej, znowu stopera, że mi nie dał. Stoperana powinien sobie wziąć tę sraczkę. Sorry, znowu się nie przygotowałem. Przypominajcie mi. W ogóle dajcie lajki. Wpadłeś, pośmiałeś się, suba daj. No, co ci szkodzi taki jeden debil więcej? Więcej? Nie, nie interesuje, jak byłeś mały. Kiedy byłem piękny młody, miałem jak studencik, a spod spodenek mi wystawał bardzo mały, chudy pręcik. A co ty robiłeś za mało lata, to mnie to naprawdę nie interesuje. Nie wyjdę za ciebie. Jezu, jak tu ciemno, jak w dupie. Jezu, myślałem, że tu ktoś jest. Nie, no deski tu otwarte, tu deski będę skakał. Tak, tą jedyną znajdziesz, no. Tak, nie zesraj się. A, to my do ołtarza idziemy. Zajebiście, zajebiście, rewelacja, nie chcesz to grać. Na start ołtarz, super. Ślub, ceremonia. Ceremonia ślubna, proszę bardzo, żona.
I muzyka. Dobra, idę na ślub. Ona ma klucz! O Jezus, ona ma klucz! Jezu, ona ma klucz! O, co teraz? Ja go nie wziąłem! Ja go nie wziąłem! Spierdalaj! Jezu, ja go nie wziąłem, bo ja nie wiedziałem, że on tam będzie. Prawa, lewa, lewa, prawa, prawa, tu, tu, tu. Jezu, nie chcę w to grać. Jezu, nie wiem, co teraz mam zrobić. Jezu, on tu jest, on mnie złapie. Dobra, chuj, wychodzę. Lej, lej, lej pałą. Dawaj to, żona. Dobra, żona. Nie, to za, za, za grube te starty w tej grze ostatnio. Aha, tu nic nie ma, okej. W porządku. Przesuwam, wychodzę, stąd mnie nie ma. Nie ma mnie, nie gram więcej w to. Jezu, potem Outlast dwa, Boże. Kurwa, do pracy zaraz idę. Nie skoczę jak po... Uuuu, nie! Aaaa! Ty chuju! Ty suko! Nie ma mnie.
I'll rip the room from your rotten guts!
Zostaw mnie! Biegnij! Biegnij! Ile masz siły w tych girach? Zapierdalaj! Zamykaj! Do widzenia! Spierdalaj z teleturnieju! O, fuck. O, fuck. Jestem facet, jestem baba! O! Jezu, wiatraka. Jezu, dwadzieścia osiem stopni w pokoju. Uff. Ale dobry starcik mamy, co? Zaślubimy, zaślubiny, elegancko. Bardzo mi się podoba. Oho. Nie, no nie ruszam się, patrzę w dół. Słyszę? Przeszedł, przeszedł. Ty się cicho. Wszedł do tamtego pokoju. O, stary Pepe jeszcze będzie. A, double penetration. To ładujcie od razu. Ładujcie od razu, ja z tą nogą nie ucieknę. Nie ma opcji. Nie ma sza... E. Tu cię nie ma. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Powiedz, że tu sprawdzasz pokój, czy co ty do chuju robisz. Jezu, ile tu jest pomieszczeń!
Nie, on się... Nie, nie, bo on tu idzie, on się coraz bardziej boi. Jezu, on tu jest. Jezu, wszedł. Jezu, on tu wszedł. Nie będzie ślubu. Ja jestem dobra żona, ale obrażona z sprzed ołtarzu spierdolona. Tak o, normalnie. Poważnie wam mówię, tak naprawdę tak było. Ja nie ślubu nigdy. Nie, e, e. Nie, będziesz mnie trzymał w kuchni gnoju. Dobra, wyszedł. Przeskoczył? Dobra, on przeskoczył. Dobra, to, e, to było skakanie albo zatwardzenie. Jedno, jedno albo drugie. Tu, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Tu też nie ma nic. Boże, ja muszę iść tam, gdzie on. Dobra. Dobra, ja muszę tu widzieć. Szkoda tylko, że to tak mało mi pokazuje. Ale nieważne, damy radę. Nie pójdę do ołtarza. No wyjdź, proszę cię, nie, bo ja nie... O! Zrób to znowu zatwardzenie i normalnie o, ogień, petarda. I szkoda, że ja, szkoda, że po drugiej stronie nie ma takiej szafki, żeby... Bo tam, wiecie, przesunął, zamknął i ja sam mógł pójść, nie? Dobra, łyczek ciepłej coli. A. Dobra. Nie, bo ja nie wiem, gdzie on jest. Nie wiem, ja... Nie, no przecież on idzie dopiero jak ja wykonam jakiś ruch. Słyszę go w tej słuchawce, czyli macie go po tej stronie. O, dobra, zatwardzenie ma ponowne. Widzę jego czoło. Chylę czoło. Jezu, on przeskoczył. Nie, ja mu nie, nie, ja mu nie ucieknę, bo ja nie wiem, co mam zrobić, ej. Albo... I pocałuj mnie w torbę! O, tak, normalnie, ja wiem, co zrobię. Ja wiem, ja wiem, co zrobię, słuchajcie. Jezus, ta żona. A ty jesteś okropna. No, i co? Gnoju. Ty po... Ty, ty, ty jesteś! Tom na sy. Wy... Wyjdzie tędy? Ty su... Ty horn! Ty horn! Gówno mi zrobisz teraz.
I'm not shame. Ja nie będę cierpliwy. Idź stąd. Suko. Suko, idź stąd. Szarlatanie Belzebubie. Poszedł, już. Dobra, teraz wychodzimy. I on teraz pójdzie mi do tych drzwi. Na sto procent. A ja sobie potuptam. Przeskoczył. Przeskoczył. Przeskoczył, słuchajcie, jest dobrze. Dobra, baterii pół, pół ogniwa. O! Nie przeskoczył! Nie! Ała, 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 ała. Nie, co ja mam zrobić? Dobra, bo ej, nie, bo to jest kwestia jakaś. Dobra, czyli teraz odpalam to. Nie, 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 nie. Otwarte? Jezus, otwarte, zamknij. Dobra. Z powrotem zamknięte. On mnie musi, on mnie musi tu zobaczyć. On mnie musi tu, słuchajcie, zobaczyć. Wszystkie, wszystkie to... Dobrze, dobrze, mamie. Dobra. Robimy to, słuchajcie, robimy to. Dobra, tu ja spierdalam z tych zaślubin. Boże, jaki on jest wolny, wy to widzicie. O nie! Nie! No co ja mam tu zrobić? Nie wysiąd! No nie, no przecież ja z nim muszę chyba biegać. On tu stoi? No Jezus Maria, ile tu jest? O. Aha, bo ja muszę się cofnąć, bo ja miałem klucz do tego, faktycznie. A ty nie weszłeś. Kuchnia. Dobra, jest okej. Dobrze, żeśmy to zrobili. Faktycznie. Znajdź klucz, aby dostać się na oddział męski. Dobrze. A co, co to było? To była winda? Jezu, co to było? To było winda, czy to były drzwi? To była winda, czy drzwi? Bo jak będę dawał torpedę długą do drzwi, to on da za mną. A jak dam do windy, to ja se zamknę i go nie będzie. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? On jest tu. Dobrze. Dobra, wychodź. Nie no. On to usłyszy, dobra, nieważne. Ale ja mam plus. Jezu, zapis jest okej, w porządku. Idź, idź kolego, idź. Idź, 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 idź. Jezu Boże, ta bateria, po, Boże, wystarcz. Wystarcz tylko i wyłącznie. O. O.
Idź! Co? No i nie, ja nie chcę ślubu!
One more.
O!
I try. I try.
Przyjdź mi ktoś, pomóż mi, no damski bokser!
You all great.
Ale mi zajebał. Nie wstanę po tym.
You can hang.
No, będę wisiała.
I promise.
Dobra, będę wisiała. Będę wisieć. O! Pusia!
Heavier than you look.
Pussy Virgin Guitar.
If this is you on the honeymoon, hate to imagine our yeah, anniversary.
O, stopy. A ja lubię stópki. No to chociaż jest tak. A ten to w ogóle debil. A on jeszcze głowy zasłaniał. A to jakiś taki sufit się wali. Spadnę.
God damn it, what are you?
Not your interest. Not your interest.
Darling!
Prze... Wywali cię. A... Nie! A!
We could have been beautiful.
Dobrze ci tak! Dobrze ci tak! O, łeb ci odpadł. No. Czy to nie twój? Nie, bo on miał brodę. O! Jelitko się przebiło. O! Jelito bolą. Jelito, jelito bolą. Jelito bolą. No. I patrz. Uśmiechnij się, pokaż ładnie się do kamery. O. Brawo, teraz zmieniam, bo ja nie dam rady. Dobra, słuchajcie, mamy to. Mamy to, idę do, na oddział męski. Będziemy się stykać końcówkami. Będziemy spawać. Tak zwane męskie spawanie w szatni męskiej. Jak ktoś nie wie, to już wie. Tak jak mówię, Sasu uczy, Sasu bawi, Sasu na pewno cię rozbawi. I dobra, idę. dwanaście minut. Aha. Wiaderko mnie zablokowało. Mate word. <clears throat> Idę. Ja się nie boję. Ale jest jeszcze ten praktykant orientalnej kuchni. Aha. Okej. Okay. Aha. Kościół! Ej. Bo teraz nam się pali kościół, nie? A w poprzedniej tej sytuacji byliśmy w kaplicy ojca, gdy on się palił, a ten dodatek, ten Outlast teraz, co gramy tego Whistleblower, to nie jest y, sytuacja jakby historia dwóch osób, które uciekały z tego ośrodka w równomiernym czasie? To nie będzie coś takiego? M- m- Mogę się mylić, nie? Ale może właśnie to jest tak pokazane, bo e, Stary Pepe nam się pokazał. O, jego tam zabito. Jak przez sitko go przejebali. A tu są żołnierze.
He even took his damn pants.
A to jest doktor!
Tell you one thing.
A to jest doktor!
I've seen long enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Patrzcie to!
And not all of them attached to a man. Let's wrap this up and get back to the truck.
No i co?
Amen.
Aha, okej. Ej, to był doktor, którego my zabili. Ej, i oni tu strzelają. Oni tu strzelają. Bateria. I nie ma już sieci. A wcześniej nie było tego. Jezu, jak to jest łóżko, to muszę przejść górą? Tak. Albo nie. Ale jakie zasrane w ogóle, ale ktoś miał... Niezłą srakę kto miał. Dobra, ej, panowie, ale pomóżcie mi. Może oni, może chociaż on u- uciekł. Bo tam ktoś opowiedział o tym, co się wydarzyło, prawda? Biegnę, tup tam. Jakieś zapisywanie jest. Biegniemy teraz przez te pokoje takie. Zesrany? Zesrany. Nie, tamten zażygany. O! T V room! Jezu, ja wiem, gdzie jestem, Boże, ja wiem, jak stąd w sumie wyciec. Chyba. Chyba. Tu były te drzwi, a tu był gruby. Stary Peppe był, nie? I żeby pójść na dół, idę tędy. Tu muszę skoczyć. Nie, tu są, jest schodek. Dobra, i dostałem się do holu. Ej, mamy to.
Mister Park. <laughs> How the fuck are you still alive?
A to ty, gnoju. A, wiedziałem. O, no to żem się tak ciekłem, srałem się.
No one can know.
Rozstrzelają się. Na bank. No nie. Ale nie, nie pamiętam, żebym jego truchło widział. Miednica tam leżała. No nieważne. A to dlatego nie widzieliśmy jego truchła, słuchajcie. No ale on mnie bebechy mi pokroił, bebechy mi skroił, no. Bebechy mi skroił. No. No i dupa. Nie, nie ma, nie ma w tej grze happy endu.
No uciekniesz? No patrz, chłopie, masz tyle samochodów, na pewno klucze z... No, no nie wiem, no dobra, no dobra, idę przed siebie, ale ja bym wszedł, ja bym do auta wszedł i bym odjechał, tak? Nie męczyłbym dalej swojego organizmu, jakbym dostał w bebechy, co nie? Jest, jest jeep naszego y, wcześniejszego kompana, prawda? Mogę to nagrać? Nie mogę, dobra. I co? No mam, no mam interakcję z jego jeepem, mam klucze zostawił w środku. Niestety tam jakieś muchy są. Mhm. Kto to jest? No tak, nagle się skrzynia zacięła. Ej, to, a to, ale on wyglądał jak człowiek, a on nie ma... O, spierdalaj, torpedę dawaj. Czyli...
You press that button, there's no going back, Mister Park.
Chyba mamy szczęśliwe zakończenie.
There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff.
Dobra, mamy cutscenę jaką.
You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks.
Mhm.
But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine.
Aha, to jest ta wiadomość, którą on... Nie, myślałem, że to jest ta wiadomość, którą on wysłał.
You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll do nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice.
Aha, okej, czyli on poszedł na koronnego na sto procent za coś takiego.
But once you click upload, your life is over.
No, no miał kamerę, wszystko nagrywaliśmy, co nie?
Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do.
Ja. No, kurwa, słuchajcie, no.
Is hurting Murkoff worth that much to you?
Nieraz, nieraz tak to jest. Robi się szkody, są nieodwracalne, a duże firmy takich rzeczy nie odpuszczają, tak? Wysłać nagranie, lewy przycisk. To jest gra. Nie mamy innego wyboru. Poszło. Poszło, czyli chyba mieliśmy wszystkie dowody na to, żeby zakończyć istnienie tej chorej rzezi Murkoff Corporation, które się działy tu w tym dla, psy-, dla ułomnych psychiatryku. Yy, tak więc co, słuchajcie, moi mili. Skończyliśmy Outlasta jeden, łącznie z dodatkiem. Więc teraz przyjdzie czas na Outlasta dwa. Przyjdzie czas na Outlasta dwa. Tak więc ja się z wami pożegnam. Cześć i zapraszam na Outlast dwa u Sasa.